Misją 24 metry jest zapewnienie klientom wszystkiego, co kochają w akumulatorach litowo-jonowych, ale w cenie, którą również pokochają. Wyobraź sobie, że przejeżdżasz 1600 km na jednym ładowaniu, a następnie zatrzymujesz się na zwykłej stacji, podłączasz się i po 4 minutach masz 320 km z powrotem w akumulatorze. Bez nieporęcznych megawatowych ładowarek i godzinnego oczekiwania. Brzmi jak science fiction, prawda, nieprawda? W centrum uwagi znajduje się 24 m Technologies, cichy, ale potężny amerykański innowator w dziedzinie baterii. Ich nowa platforma półstałych baterii i ten tajemniczy elektrolit eternalite to prawdziwe przełomy. A żeby jeszcze bardziej podgrzać atmosferę, Elon Musk mógł właśnie ujawnić, co Tesla planuje z nim zrobić. Co więc sprawia, że ta bateria jest tak potężna, szybka i wyjątkowa? Zajrzyjmy za kulisy i wyjaśnijmy wszystko. Czym jest eternalite w akumulatorze o żywotności 1000 mil? Wszystko sprowadza się do jednego słowa, które brzmi jak wyjęte z powieści science fiction. Eternalite. Na pierwszy rzut oka nazwa ta brzmi bardziej jak nazwa marki wody butelkowanej z lat 80., ale w rzeczywistości to elektrolit nowej generacji opracowany przez 24 m Technologies. I może to być ostatni element układanki przełomu w dziedzinie pojazdów elektrycznych, na który wszyscy czekali. Bo o to właśnie chodzi. Wszystkie baterie wykorzystują elektrolity do transportu jonów między elektrodami. Tak właśnie przepływa energia. Ale większość z tych, których używamy dzisiaj, zwłaszcza w pojazdach elektrycznych, ma dość poważne ograniczenia. Są przyzwoite pod względem przewodności, bezpieczeństwa lub szybkości ładowania, ale rzadko wszystkich trzech. Eternalite to zmienia. 24 m odkrył, jak zwiększyć przewodnictwo jonowe, czyli szybkość, z jaką jony mogą przemieszczać się w akumulatorze, prawie trzykrotnie w porównaniu z konwencjonalnymi elektrolitami ciekłymi. A żeby to zobrazować, wyobraźmy sobie ciśnienie wody w rurach. Większość elektrolitów przypomina stary blok mieszkalny z cienkimi rurami i nierównomiernym przepływem. Eternalite bardziej przypomina wysokociśnieniowy wąż strażacki. Efekt: energia przepływa przez system szybciej, płynniej i czyściej. To podstawa prędkości, którą zaraz zobaczysz. Teraz, gdy 24 m połączyło ten eternalite ze swoją platformą baterii półstałej, wydarzyło się coś niesamowitego. Otrzymujesz czterokrotnie szybsze ładowanie bez przepalania baterii i bez potrzeby używania futurystycznej megaładowarki wielkości ciężarówki. Oznacza to wydłużenie zasięgu o ponad 300 km, czyli nieco poniżej 200 mil w niecałe 4 minuty. Mówimy o ładowarkach, które już istnieją. Standardowych publicznych ładowarkach 405 i 805.
Żadnej specjalnej infrastruktury, żadnej stacji benzynowej rodem z science fiction na pustyni. Wystarczy podłączyć, rozprostować nogi, a twój samochód elektryczny będzie gotowy na kolejną dwugodzinną jazdę, zanim zdążysz zjeść przekąskę. Ale to właśnie tutaj kierowcy samochodów elektrycznych mają do czynienia z prawdziwymi problemami. Zimna pogoda. Jeśli kiedykolwiek jeździłeś samochodem elektrycznym zimą, znasz ten ból. Spadek zasięgu. Ospała reakcja. Akumulator, który po prostu nie chce się obudzić. Ale eternalite został zaprojektowany tak, aby radzić sobie z ekstremalnym zimnem w sposób, w jaki inne elektrolity nie potrafią. W testach laboratoryjnych zachował 80% swojej pojemności w temperaturze minus 40 stopni Celsjusza. To temperatura, przy której rzęsy zamarzają, a większość baterii zaczyna wołać o pomoc. Ale eternalite po prostu przesyła jony, jakby nic się nie stało. A co czyni to wszystko jeszcze bardziej imponującym, to to, jak idealnie wpasowuje się w świat baterii, który już mamy. Nie musisz rozmontowywać linii produkcyjnych ani wyważać otwartych drzwi. Eternalite wykorzystuje istniejące materiały do produkcji akumulatorów litowo-jonowych, w tym lit, metaliczny krzem i grafit. Niezależnie od tego, czy producent pracuje nad projektami półprzewodnikowymi nowej generacji, czy modyfikuje starsze systemy, ten materiał sprawdzi się idealnie. To jak aktualizacja oprogramowania telefonu, aby był dwa razy szybszy bez zmiany sprzętu. Człowiek stojący za tym przełomem Naoki Ota, prezes 24M, wyraził to dość jasno. Powiedział, że to nie jest jedynie marginalna poprawa. To platforma, która może zapewnić zasięg 1600 km. To około 1000 mil na jednym ładowaniu. Mówił również o długiej żywotności, co oznacza, że baterie nie tylko wystarczą na długi czas, ale i będą działać latami bez znaczącej degradacji. Pomyśl, co to oznacza. Koniec z lękiem o zasięg, koniec z szukaniem ładowarki co kilka godzin i znacznie mniej wymian baterii w ciągu całego okresu użytkowania pojazdu. Oddalmy się na chwilę. To nie jest jakiś laboratoryjny dowód słuszności koncepcji. Eternalite firmy 24M jest już zintegrowany z działającymi prototypami, a firmy zaczynają się temu uważnie przyglądać. No i jest jeszcze czynnik Elona. Według kilku trafnych plotek Musk mógł już dostrzec potencjał tego elektrolitu. Niektórzy podejrzewają, że kolejna fala innowacji Tesli może po cichu spocząć na barkach eternalite. Jeśli to prawda, mamy do czynienia z poważnym zwrotem w dominacji na rynku baterii, który nastąpi nie w Chinach, nie w Niemczech, ale właśnie tutaj. Czy zdarzyło ci się kiedyś siedzieć w zamarzniętym samochodzie, obserwując, jak zasięg twojego samochodu elektrycznego kurczy się w czasie rzeczywistym? A może stałeś przy ładowarce, przez co wydawało się, że wieczność tylko po to, żeby trochę doładować? Ale jak to się ma do obecnego akumulatora Tesli 4680, albo co inni producenci samochodów kombinują za zamkniętymi drzwiami Tesla? 4680 kontra 24M eternalite.
Akumulator Tesli 4680 miał być tym jedynym przełomowym czymś, co ostatecznie zniweluje różnicę między samochodami elektrycznymi a tradycyjnymi samochodami benzynowymi, nie tylko pod względem zasięgu, ale także ceny produkcji i osiągów. I przez jakiś czas dzierżył tę koronę. Ale teraz gra mogła się zmienić. Bo podczas gdy bateria Tesli Gen 1 4680 osiąga moc około 244 Wk na kilogram, nowa bateria 24 M zasilana elektrolitem eternalite deklaruje 660 Wk na kilogram. To prawie 2,7 razy więcej energii zgromadzonej w tej samej masie. Jeśli brzmi to abstrakcyjnie, ujmijmy to w sposób namacalny. Wyobraź sobie dwie baterie o tej samej wielkości i wadze. Jeden zabierze cię z San Francisco do Los Angeles, drugi z San Francisco aż do Seattle bez ładowania. O takiej skali zmian mówimy. A dla kierowców pojazdów elektrycznych to różnica między planowaniem podróży z uwzględnieniem ładowarek a jazdą jak zawsze. Porozmawiajmy teraz o ładowaniu. Superładowarki Tesli są bez wątpienia szybkie. Większość kierowców może spodziewać się przejechania około 320 km w około 20-30 minut. I to w dobry dzień, z ciepłym akumulatorem w sklepie o dużej pojemności. Ale eternalite wyrzuca to przez okno. W laboratorium zapewnia ten sam zasięg 320 km w mniej niż 4 minuty. To mniej niż czas potrzebny na zamówienie kawy i czekanie na nią w zatłoczonym okienku drive-thru. A tu jest haczyk, działa na standardowej infrastrukturze 400 lub 800 V. Nie potrzeba ładowarek o mocy megawatów. Nie jest wymagana instalacja nowej sieci energetycznej. To tak jakbyś podłączył telefon i patrzył, jak naładuje się do 50%, zanim oderwiesz kciuk od ekranu. Jednak eternalite naprawdę zaczyna działać w ekstremalnych warunkach. Zimna pogoda to znany wróg akumulatorów litowo-jonowych. Nawet właściciele Tesli znają tę zasadę. Zasięg spada, prędkość ładowania spada i nagle 20-minutowe doładowanie zamienia się w cały odcinek serialu. Ale elektrolit w 24 metry zachowuje ponad 80% swojej pojemności nawet w temperaturze minus 40 stopni Celsjusza. To jak zamarznięty płyn do spryskiwaczy. To oznacza, że drzwi nie otworzą się na zimno, a jednak bateria wciąż działa prawie jak latem. A żeby to ująć w szerszym kontekście, Tesla nie jest jedyną marką w wyścigu o baterie. Firmy takie jak SATL w Chinach, LG Energy Solution w Korei Południowej, BYD Panasonic i Samsung SDI walczą o dominację. Jednak obecnie większość ich gęstości energetycznych oscyluje między 200 a 300 Wh na kilogram. Nawet nowa bateria kondensacyjna SATL obiecuje zaledwie około 500. Więc skoro bateria 24 m o pojemności 660 mAh jest w stanie osiągnąć 660 mAh, to nie jest to tylko krok w górę.
To skok w pionie. I to jest coś, czego większość ludzi nie dostrzega. Akumulator 24 m nie jest systemem zupełnie obcym. Jego konstrukcja jest modułowa i elastyczna. Można go zintegrować z istniejącymi liniami produkcyjnymi typu 4680. Oznacza to, że Tesla nie musiałaby zburzyć i odbudować całej infrastruktury produkcyjnej, aby z niej skorzystać. Narzędzia, układ, a nawet automatyzacja mogłyby pozostać takie same. Wystarczyłoby jedynie zastosować nową chemię. To tak jakby zatrzymać laptopa, ale wymienić procesor na coś 3 razy szybszego i dwukrotnie wydajniejszego. Co prowadzi nas do szeptów. Pojawiły się plotki, przecieki, subtelne uwagi, a nawet kilka pomyłek w rozmowach o wynikach finansowych, że Tesla jest świadoma istnienia tej technologii, że przyjrzeli się eternalite, może nawet go przetestowali. Elon Musk niczego jednoznacznie nie potwierdził, ale bądźmy realistami. Kiedy pojawi się coś tak potężnego, skalowalnego i wyprodukowanego w Ameryce, zwróci to ich uwagę. Prawdziwe pytanie brzmi, czy nawiążą współpracę, licencjonować technologię, czy po prostu po cichu zatrudnią kogoś, kto zajmie się nią wewnętrznie. Czy skorzystalibyście z tej modernizacji, gdyby Tesla wdrożyła technologię eternalite i zwiększyła zasięg do ponad 1000 mil dzięki 4-minutowemu ładowaniu? A może myślicie, że będą dalej udoskonalać model 4680 we własnym zakresie? Ale mimo wszystko, czy to przełomowe rozwiązanie jest naprawdę gotowe do masowej produkcji? Czy wciąż tkwi w laboratorium? Produkcja partnerstwa i wpływ na rynek. Wynalezienie przełomu w laboratorium to jedno. To zupełnie inny poziom, zupełnie nowa era, by produkować go na dużą skalę. Przyjrzyjmy się zatem nocnej podróży przez historię 24M, odkrywając, jak cichy startup z okolic Bostonu przygotowuje się do konfrontacji ze światowymi gigantami baterii i przekształcenia amerykańskiego rynku energetycznego. Nad Cambridge w stanie Massachusetts zapada noc. W zakładzie o powierzchni 13,0 metrów kwadratowych inżynierowie 24 milionów montują elektrolity i elektrody półstałe na liniach pilotażowych. Zakład ma osiągnąć wydajność 200 MWh rocznie do końca 2025 roku, co oznacza, że będzie dysponował wystarczającą liczbą baterii do zasilania około 6000 pojazdów elektrycznych rocznie, ale to dopiero początek. Tymczasem na drugim końcu świata w Japonii Kyocera, partner licencyjny 24M, podwaja produkcję swoich fabryk. Ich fabryka w Shigayasu wzrośnie z 20,0 jednostek do 400 MWh rocznie do roku fiskalnego 2026 dzięki inwestycji w wysokości 10 miliardów jenów. To znak, że to nie tylko eksperymentalny szum, ale globalny popyt w działaniu. Nie chodzi o budowę fabryki od podstaw, ale o licencjonowanie i dzielenie się sekretnym składnikiem.
Proces półstały 24M jest tak skonstruowany, że każda fabryka w Japonii, USA, Europie może go podłączyć do istniejących linii montażowych bez konieczności burzenia wszystkiego. To ogromna zaleta, ponieważ globalne marki takie jak Kyocera mogą wdrażać tę technologię szybko i bez ryzyka. Z dystansu świat baterii wygląda jak ogromna sieć energetyczna, w której Chiny zapewniają około 75% globalnej mocy. Na przykład Tesla pozyskuje obecnie około 40% swoich baterii od chińskich dostawców. To poważna słabość geopolityczna. To sprawia, że amerykański zakład 24M ma jeszcze większe znaczenie strategiczne. Dodajmy do tego nowe zwiększenie produkcji, a nagle amerykańskie pojazdy elektryczne będą zasilane amerykańskimi bateriami. To nie przypadek. Pamiętacie ustawę o redukcji inflacji, która przyznała ulgi podatkowe dla krajowej produkcji i rozbudowanych łańcuchów dostaw? To bezpośrednia odpowiedź na tę lukę, zachęcająca startupy, takie jak 24M, do budowania, nawiązywania partnerstw i pozostania w kraju. Amerykański boom na baterie to nie tylko historia małych innowatorów. To ogromna sprawa. W 2025 roku planowane jest uruchomienie 10 nowych fabryk baterii. Takich firm jak Panasonic, Samsung, LG, Escon, Toyota i Ford. Łącznie przewiduje się, że pojemność baterii w USA wzrośnie do 421,5 GWh rocznie, czyli prawie dwukrotnie w porównaniu z rokiem poprzednim. To wystarczająca ilość energii, aby zasilić około 5 milionów samochodów elektrycznych rocznie. Kiedy widzisz na drodze nowoczesną Teslę, Forda Lightninga, Chevroleta Bolta, a nawet Toyotę BZ 4X, istnieje duże prawdopodobieństwo, że jej bateria pochodzi z jednej z tych nowych fabryk lub wkrótce tam będzie. Ta ogromna rozbudowa podważa dominację Chin i zapewnia Ameryce niezależność w łańcuchu dostaw. Za kulisami dokonuje się cicha zmiana. To, co zaczęło się jako przełom w laboratorium, przeradza się teraz w coś znacznie większego. Kyocera podwaja produkcję, amerykańskie fabryki baterii zwiększają skalę produkcji, a rządowe programy napływają nowym finansowaniem. Ta technologia nie tylko jest obiecująca, ale i rozwijająca się. A biorąc pod uwagę presję na globalne łańcuchy dostaw i fakt, że Chiny wciąż kontrolują znaczną część rynku materiałów do produkcji baterii, stawka za magazynowanie energii w Ameryce nigdy nie była wyższa. Chcę usłyszeć Twoją opinię. Czy uważasz, że prawdziwa niezależność w dziedzinie pojazdów elektrycznych nastąpi, gdy baterie zaczną być produkowane w Ameryce, czy to tylko greenwashing z naklejkami? Choć chemia ma ogromną moc, prawdziwy geniusz może kryć się w modelu biznesowym. To nie tylko przełom w dziedzinie baterii, to gra licencyjna, która rozprzestrzenia się jak ogień, pozostając niezauważona.
To, co robi 24M, to nie tylko inżynieria, to franczyza przyszłości. Zamiast gromadzić technologię w jednej lśniącej fabryce, licencjonują platformę eternalite innym producentom akumulatorów na całym świecie. To właśnie odróżnia ją od tajnego wyścigu zbrojeń między tradycyjnymi producentami samochodów a gigantami akumulatorów. Można to porównać do Androida dla akumulatorów, elastycznego ekosystemu, na którym każdy może budować. Kyocera dostrzegła to już wcześniej. Podpisali umowę nie tylko po to, by kupić baterie eternalite, ale by produkować je samodzielnie, wykorzystując technologię 24M. To jest ukryte źródło. Nie chodzi tylko o zwycięstwo jednej firmy, ale o falę producentów akumulatorów, którzy z dnia na dzień modernizują swoje linie produkcyjne bez konieczności wyburzania infrastruktury. Dzięki temu nie ogranicza ich przestrzeń fabryczna ani nawet geografia. Licencję na tę technologię można uzyskać w Detroit, Tokio lub Stuttgarcie, a skok wydajności nadal się utrzymuje. I tu robi się jeszcze ciekawiej. Firmy udzielające licencji na tę technologię nie wszystkie jeszcze ujawniają ją publicznie, ale możemy ją namierzyć. Oferty pracy w takich miejscach jak Korea i Niemcy, nowe kontrakty na zakup elektrolitów oraz ogłoszenia dotyczące prac badawczo-rozwojowych, które wspominają o formatach półstałych i kompatybilności z systemem drop-in. Ślad jest. W pewnym sensie eternalite nie jest substancją chemiczną, a modelem dystrybucji. To cicha, niemal niewidoczna strategia wprowadzania na rynek, która może zalać rynek, zanim duzi gracze ukończą swoje prototypy półprzewodnikowe. Oznacza to, że rewolucja może nie wydawać się jednorazowym wydarzeniem, a punktem zwrotnym, który dostrzegamy dopiero z perspektywy czasu. Jeśli zatem te ciche umowy licencyjne już trwają, a ich oznaki pojawiają się na portalach ogłoszeniowych i w łańcuchach dostaw, a nie w nagłówkach gazet, to być może prawdziwy wyścig nie polega na tym, kto stworzy najlepszą baterię od podstaw, ale na tym, kto ją najszybciej zmodernizuje, tak aby nikt tego nie zauważył. Czy największa zmiana w historii baterii może dziać się na naszych oczach? To ukryta rewolucja. Nie zaczęło się od fajerwerków. Nie było efektownego ogłoszenia burzy na Twitterze Elona, tylko cicha aktualizacja ukryta w raporcie inżynierskim i umowa licencyjna podpisana z japońskim partnerem. Ale w tym spokojnym wprowadzeniu na rynek kryła się funkcja, która może wszystko zmienić. Dla M eternalite to nie tylko kolejna modernizacja baterii, to coś głębszego. Coś, co nie wymaga fabryk wartych miliardy dolarów ani przełomów science fiction. Zamiast tego oferuje coś zaskakująco prostego – kompatybilność. I o tym właśnie prawie nikt nie mówi. W gruncie rzeczy eternalite omija zasady, które zazwyczaj hamują rozwój technologii baterii. To nie jest całkowity demontaż i ponowna budowa. Nie musisz wyburzać istniejących linii montażowych ani przeprojektowywać samochodu, dostosowując go do nich.
Chemia sama się układa. Włóż go do akumulatora litowo-metalowego. Działa. Podłącz do technologii anody krzemowej. Nadal działa. Nawet tradycyjne ogniwa grafitowe zostały ulepszone. Konstrukcja jest elastyczna. A teraz czas na szaleństwo. Ta elastyczność to nie tylko wygoda. To może być mnożnik. Taki, który zwiększa wydajność nie o niewielką różnicę, ale o 2 do 4 razy. Wyobraź sobie, że twój obecny samochód elektryczny podwoi zasięg lub skróci czas ładowania o połowę bez zmiany podwozia ładowarki ani fabrycznego układu. Tesla na przykład mogłaby zmodernizować swoje ogniwa 4680 z dnia na dzień. Nie w przyszłym planie rozwoju ani w laboratorium testów beta. Już teraz. Stosowany przez nich proces suchej elektrody jest kompatybilny. Nie trzeba by było przebudowywać hali fabrycznej. To ta sama linia, tylko bardziej innowacyjne materiały. A kiedy już to nastąpi, efekt domina staje się nie do zignorowania. Każdy duży producent OEM, który goni za obietnicami układów półprzewodnikowych, nagle ma wybór. Poczekaj kolejne 8 lat na pełne wdrożenie technologii półprzewodnikowej. Albo włącz chemię eternalite do istniejących projektów i przeskocz termin nie siłą, ale sprytną modernizacją. Dzięki temu wydajność pojazdów elektrycznych wzrosłaby o lata bez konieczności budowy megawatowych stacji ładowania ani gruntownej przebudowy ekosystemu. Oznacza to krótsze czasy ładowania na obecnej infrastrukturze. Koniec z czekaniem na nowy sprzęt. Żadnych miliardowych wąskich gardeł. Nawet sieć odczuwa zmianę. Jeśli samochód może naładować się na dystansie 200 mil w niecałe 4 minuty bez obciążania systemu, krzywa popytu się spłaszcza. Szybkie ładowanie nie ogranicza się już do luksusowych korytarzy z superszybkimi stacjami. Zaczyna wyglądać na wykonalne na obrzeżach miast, na wiejskich przystankach, na zwykłych podjazdach. Historia staje się jeszcze ciekawsza, gdy prześledzimy współpracę. Kyocera nie tylko testuje eternalite, podwoiła produkcję. Teraz produkuje go na dużą skalę. Nie jako pilotaż, nie jako test. Prawdziwe wolumeny, prawdziwi klienci. Inni globalni gracze podpisali umowy licencyjne, choć większość z nich nie ujawniła jeszcze swoich nazwisk publicznie. Ale wskazówki znajdują się w zamówieniach na dostawy, oprzyrządowaniu w fabrykach i ofertach pracy. Dlatego może to być mniej technologiczny debiut, a bardziej ukryta rewolucja. Nie moment, w którym wszystko zmienia się naraz, ale cichy ląd, który już się zapalił. Nie tylko obiecuje nową wydajność, ale także sprawia, że stare projekty nagle stają się bardziej aktualne. A bez konieczności stosowania egzotycznych materiałów czy gruntownej modernizacji, eternalite oferuje szybkość, której brakuje większości ulepszeń akumulatorów.
Co się więc stanie, gdy jedna modyfikacja chemiczna sprawi, że wczorajsze linie akumulatorów przewyższą jutrzejsze marzenia o akumulatorach półprzewodnikowych? Tesla może być pierwsza. A może mniejszy, bardziej głodny sukcesu gracz wysuwa się do przodu, podczas gdy giganci się wahają. Tak czy inaczej równowaga się zmienia. To nie tylko lepsza bateria. To cicha zmiana zasad. Uniwersalna aktualizacja ukryta na widoku. A jeśli eternalite rzeczywiście jest kluczem, przyszłość pojazdów elektrycznych mogła już ulec zmianie. Cicho, nieodwracalnie, zanim ktokolwiek zdążył się zorientować. Bateria, która pozwala przejechać 1000 mil na jednym ładowaniu. 200 mil naładowane w 4 minuty. Zbudowany w USA, gotowy do montażu w niemal każdej fabryce samochodów elektrycznych na świecie. To nie tylko innowacja, to transformacja. Dzięki eternalite mamy nadzieję na szybsze ładowanie, większy zasięg, lepsze osiągi zimą, a może nawet na przejście na prawdziwą niezależność od baterii w USA. A jeśli Tesla rzeczywiście się w to zaangażuje, może to przyspieszyć transformację na pojazdy elektryczne znacznie szybciej, niż ktokolwiek przewidywał. Jaki samochód elektryczny chcielibyście mieć z taką baterią? Podzielcie się swoimi wymarzonymi samochodami w komentarzach.